Chciałbym zaprosić Państwa do naszej restauracji w Szczecinie, w Kliniskach Wielkich w Świnoujściu. Rafał Oszczak, kierownik restauracji. Zapraszam wszystkich gości serdecznie.
Karczma Polska Pod Kogutem w Szczecinie znajduje się przy Placu Lotników 3 w ścisłym centrum miasta. W środku lokalu, przy stolikach zasiąść może 120 osób. To, co wyróżnia nasze restauracje, to jednak przede wszystkim niepowtarzalny klimat i pyszne staropolskie smaki, profesjonalna obsługa i polska muzyka. W menu znajdziemy same pyszności. Każdego naszego gościa traktujemy wyjątkowo. Zależy nam, żeby dobrze się u nas czuł. W Karczmie Pod Kogutem w Kliniskach Wielkich zmarzniętych gości na pewno ucieszy widok płonącego w restauracji kominka. Przy obiekcie znajdziemy przestronny taras, na którym latem ustawiane są stoliki. Nieopodal znajduje się też duże miejsce na ognisko. Zimą w okolicy można zorganizować kulig, a w cieplejsze dni zawody paintballowe w lesie. Jesteśmy w stanie zorganizować imprezy okolicznościowe, wesela, cateringi, przyjęcia urodzinowe i romantyczne kolacje dla dwojga. W Karczmie Pod Kogutem w Kliniskach Wielkich można zorganizować wyjątkowe wesele na blisko 130 osób. Do dyspozycji gości są 62 miejsca noclegowe w nowym hotelu. Do wyboru są pokoje 1, 2, 3 i 4 osobowe. Wszystkie urządzone ze smakiem w wysokim standardzie. Karczmę Pod Kogutem w Świnoujściu od morza dzieli zaledwie 100 metrów. Lokal umiejscowiony jest na pasie promenady, z powodzeniem więc można podczas kolacji podziwiać piękne zachody słońca. Zimą w restauracji, która pomieści 90 osób, rozpalany jest kominek. Latem przed lokalem uruchamiany jest przestronny ogródek dla 120 osób, w którym pysznymi daniami z karczmy można rozkoszować się pod gołym niebem.